W piątek siedemnastego lutego na wrzesińskim rynku odbyła się konferencja prasowa zorganizowana przez posłankę Nowoczesnej Paulinę Hennig-Kloskę. Jednym z tematów poruszonych na konferencji był problem z budową odcinka drogi między wrzesińskimi terenami inwestycyjnymi a autostradą A dwa.
Pytała pani poseł Ministerstwo Infrastruktury o ujawnienie, prosiła pani o ujawnienie y, zapisów umowy koncesyjnej. E, jaka jest odpowiedź?
Znaczy dokładnie Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, bo ona jakby jest dysponentem tej umowy koncesyjnej. Na razie odpowiedzi nie dostaliśmy. Dostaliśmy jedynie odpowiedź ze strony spółki Autostrada Wielkopolska, która również do tej umowy się odwołuje, wskazując, że właśnie szczegóły dotyczące zapisów tej umowy uniemożliwiają dzisiaj wydanie tej decyzji, w związku z czym nie pozostało mi nic innego, jak również odwołać się do drugiej strony tej umowy, aby tą umowę koncesyjną ujawnić. Jeżeli dzisiaj mówi się o tym, że niemożliwe jest wydanie zgody ze względu na przyszłą budowę węzła komunikacyjnego w obrębie Wrześni, nie podając żadnych szczegółów, kiedy ten węzeł miałby być budowany, gdzie, na jakich warunkach, to trudno mi jako parlamentarzyście z tego terenu dyskutować, nie znając szczegółów, więc oczekuję ze strony spółki i będę oczekiwała i takie pismo ponownie do nich kieruję, aby ujawnili dokładne dane dotyczące budowy właśnie tego konkretnego węzła, który jest tutaj problemem, albo ujawnienia całej umowy koncesyjnej, co myślę dla mieszkańców Wielkopolski byłoby najlepsze.